Planer ślubny Mosia w formie arkusza kalkulacyjnego do edycji to jest absolutny hit tego roku. Dlaczego? Dlatego, że wypełniacie sobie poszczególne elementy, które łączą się w całość, dając Wam cały plan ślubu i wesela w jednym miejscu. Zaczynamy oczywiście od wypełnienia podstawowych informacji o naszym ślubie i weselu. Po wypełnieniu daty od razu pojawia nam się odlicznik, ile dni zostało do naszego ślubu. Jak podstawy mamy ogarnięte, to możemy lecieć do listy zadań. Progres organizacji wyświetla nam się na tym zielonym pasku. Dodajemy sobie zadania, określamy deadline, do kiedy mamy każde zadanie zorganizować, ogarnąć. Wybieramy, kto jest za zadanie odpowiedzialny i oczywiście oprócz on i ona warto jest dodać też świadków, jeżeli angażują się w organizację ślubu i wesela, albo na przykład rodziców. Każdy z tych elementów możecie dowolnie edytować i dodawać swoje rzeczy, które z Waszej perspektywy są po prostu w tym miejscu ważne. Jak zastosujecie sobie to do wszystkich, to później po prostu w całym arkuszu w tym miejscu będziecie mieć już do wyboru te nowe osoby, które przed chwilą dodaliście. Ostatecznie później każde z tych zadań, które wybraliście i zaznaczyliście jako odznaczone, będzie się wyświetlało po prostu w tym zielonym pasku, że jest ogarnięte. Nie zorganizujecie wesela w pojedynkę, więc potrzebujecie też listy kontaktów. I kontaktów do usługodawców, i można też dodać kontakty do ważnych osób zaangażowanych w organizację, czyli na przykład świadkowa, świadek, starosta, starościna, jeżeli w ogóle u Was takie funkcje obowiązują. To jest o tyle fajne, że możecie później udostępnić to też innym osobom, dzięki czemu nie musicie od zera każdemu pisać, kto za co jest odpowiedzialny, bo tutaj macie po prostu wszystko w jednym miejscu. W miejscu na notatki możecie zwrócić uwagę na takie ważne rzeczy, o których nie możecie zapomnieć. Kolejny bardzo ważny element to oczywiście budżet. Ja zawsze powtarzam, że to jest w ogóle jeden z pierwszych elementów, które trzeba wziąć pod uwagę przy organizacji ślubu i wesela, to określić budżet, przynajmniej taki szacunkowy. A później, kiedy już będziecie mieć konkretne kwoty do wpisania, to też zobaczycie, czy przekroczyliście swój wcześniej założony budżet, czy nie. Zwróćcie uwagę też na to, że tutaj w tej zakładce na czerwono pozaznaczane są różne wskazówki, które warto wziąć pod uwagę. Wszystko po to, żeby ta organizacja dla Was była jak najłatwiejsza. W ogóle ta zakładka jest naprawdę genialnie rozkminiona matematycznie, ponieważ będziecie mieć też procentowe określenie, czy przekroczyliście budżet, czy nie przekroczyliście budżetu. Myślę, że to jest bardzo ważne, żeby też mieć w głowie to, czy za bardzo w trakcie tej organizacji nie popłynęliście ze swoimi wizjami. Zobaczcie, jak to wygląda. Jeżeli na przykład założyliśmy jakiś budżet, a przekroczyliśmy go, to zaraz tutaj po prawej stronie pojawi nam się straszak procentowy, że przegięliśmy pałę.
Nie musicie też samodzielnie liczyć, ile Was w sumie wyniesie na przykład sala, ponieważ wystarczy, że wrzucicie ilość osób i koszt talerzyka i arkusz automatycznie Wam to policzy. Kolejna bardzo ważna rzecz to oczywiście goście. Zwrócona jest tutaj uwaga na wiele takich ważnych elementów, które warto jest wziąć pod uwagę, kiedy planujemy listę gości. Oprócz po prostu wypisania, kogo chcemy zaprosić, mamy też miejsce na adres, na e-mail, na telefon. Wyznaczamy też osobę odpowiedzialną za zaproszenie danej osoby. Widzicie, możemy albo on, ona, albo że jedziemy razem. Możecie też sobie dodać dodatkowy element, który na przykład będzie mówić o tym, że to zaproszenie wysyłamy pocztą. W łatwy sposób też zaznaczycie, czy ktoś będzie obecny, czy potwierdził obecność, czy nie, czy zaproszenie zostało wręczone.
No i bardzo ważna rzecz, czyli odmienione już nazwiska, dzięki czemu później sobie to tylko skopiujecie i wyślecie do osoby odpowiedzialnej za wykonanie zaproszeń.
W tym jednym miejscu też będziecie sobie mogli zaznaczyć, ile będzie osób dorosłych, ile będzie dzieci, ile miejsc noclegowych musicie ogarnąć. Zwrócicie uwagę też na preferencje żywieniowe, czyli czy wegetariańskie, mięsne, wegan, bez gluten itd., itd. Ja też bardzo zachęcam, żeby w tym miejscu jakieś uwagi dodatkowe typu kogo przy kim nie sadzać też wpisać. A kiedy będziecie mieć już ogarniętą listę gości i potwierdzone obecności, to możecie przejść do usadzenia gości przy stołach. Te szablony możecie sobie dowolnie edytować, jeżeli na przykład przy Waszych prostokątnych stołach zmieści się więcej osób, dzięki czemu do każdej ilości osób i do każdej sali będziecie sobie mogli tę zakładkę dopasować. Oczywiście poza stołami prostokątnymi mamy też stoły okrągłe i tutaj też obowiązuje taka sama zasada jak wyżej. Kolejny bardzo ważny element, czyli plan dnia ślubu, rozdzielony na plan dnia panny młodej i plan dnia pana młodego. Później oczywiście tam już od momentu ceremonii wszystko będzie takie samo i z jednej, i z drugiej strony, ale na początku to też jest ważne, żeby rozdzielić te Wasze przygotowania, nawet jeżeli chodzi o kwestię umówienia się z fotografem czy kamerzystą. Pamiętajcie też, że taki plan dnia, szczególnie jeżeli chodzi później o wesele, jest wyłącznie orientacyjny. Nie trzymajcie się kurczowo tego, że jeżeli, nie wiem, obiad nie rozpocznie się o godzinie 18, to już w ogóle dramat i tragedia. Tak się po prostu dzieje, bo działamy na żywym organizmie. Kolejne zakładki planera mają pomóc Wam przy wyborze tych takich najważniejszych usługodawców ślubnych. Na przykład kiedy wybieramy salę weselną, bardzo ważne jest to, jaka jest cena za osobę, jaka jest cena za dzieci, od kiedy do kiedy możemy być na sali i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli wpiszecie sobie takie trzy najważniejsze takie lokale, które najbardziej się Wam podobają i wypełnicie wszystkie rubryczki, łatwiej Wam będzie podjąć decyzję.
Kolejny bardzo ważny element, czyli oczywiście wybór sukni ślubnej i garnituru, no i wszystkie rzeczy, które tutaj się z tym wyborem wiążą. Kolejny usługodawca to muzyka i tutaj tak samo polecam Wam wybór po prostu trzech takich top of the top, uzupełnienie rubryczek, no i później podjęcie decyzji. To samo z fotografem i filmowcem. W tych rubryczkach macie zwróconą uwagę na takie najważniejsze elementy, które warto wziąć pod uwagę przy wyborze usługodawców. Kolejna bardzo ważna rzecz, czyli fryzura i makijaż, co ważne jest też pod względem logistycznym, kiedy, co i gdzie się odbywa. Papeteria, bo tutaj jest dużo rzeczy do ogarnięcia. Oczywiście nie musicie mieć tych wszystkich elementów, ale spisałam takie, które najczęściej się na weselach powtarzają. No i kwiaty, co, ile czego, gdzie i tak samo porównanie trzech różnych usługodawców. No to co? Z takim planerem ślubnym to naprawdę możecie powiedzieć sobie moś it!